Rozpoczęliśmy już siewy warzyw na nowy sezon. Jest posiana już marchewka na wczesny zbiór, a obecnie, jak widzimy tutaj za moimi plecami, zaczynamy sadzić kartofle. Kartofle rozpoczęliśmy wczoraj sadzić, ponieważ wskaźniki naturalne, czyli mlecz, czyli mniszek lekarski już zaczął kwitnąć, czyli to jest taki naturalny wskaźnik, że gleba już zdążyła zagrzać się do temperatury właściwej, aby można było rozpocząć proces sadzenia kartofli czy ziemniaków. Prawda? Ubiegły rok pokazał, że na ziemniakach naprawdę można było dobrze zarobić. Jedna z roślin, która dała przyzwoity, opłacalny zysk z hektara. Pozostałe rośliny warzywne też ubiegły rok był bardzo korzystny dla nas. Dlatego spodziewam się, że w tym roku będzie duża obsada, duże zasiewy warzyw i ceny znowu polecą w dół, będą niskie, graniczące w ogóle z opłacalnością. Pozostajemy w tej samej powierzchni, wolumie magazynowym, ponieważ magazyn jest przystosowany do tej ilości, raczej nie zwiększamy, pozostajemy na tym samym poziomie, czyli ziemniaków sadzimy około 35 hektarów, marchewki 10 hektarów, 12 hektarów cebuli i innych korzennych, które też tam do 10 hektarów jeszcze będą sadzone, siane. Tutaj w tej technologii uprawiamy ziemniaka, że obsypujemy go małą redliną, dajemy możliwość szybkiego nagrzania się jeszcze lepiej ziemi, a tuż przed wschodami ziemniaków w górę obsypujemy i wtedy robimy bardzo duży kopiec, taki, żeby mocno przykryć te ziemniaki, żeby nie było zielonych ziemniaków, żeby kopiec był bardzo duży. Tutaj sadzimy głęboko, żeby nie było możliwości, że ziemniak wyjdzie poza redlinę, że jest zielony.
W tym roku zdecydowaliśmy się na większą ilość posiania pietruszki, gdyż można powiedzieć, cena była dobra. Susza w Polsce stworzyła to, że podrożało wszystko. No my będziemy siać jeszcze troszkę marchewki i cebuli będziemy próbować posiać w tym roku. Ja mam tyle dobrze, że mam swoje dwa punkty z jajkami i także sprzedaję wszystko, chcę sprzedawać wszystko u siebie, bezpośrednio klientowi. No i myślę, że to się uda, nie? No, u nas nikt tego nie sieje. Można powiedzieć, mało, mało się tego sieje, nie? Każdy się nastawia na pszenicę, myślę, że to w tym roku nieciekawie się będzie szykować, bo to te azoty późno były podane, zboża stoją w miejscu. No i myślę, że trzeba będzie troszkę więcej warzyw posiać. No tu mamy posiane około hektara, to jest marchewka, pietruszka i cebula. Będziemy jeszcze sadzić tutaj 3 hektary ziemniaków. W zeszłym roku to mi się dość wyszło, bo sprzedałem wszystko w swoich sklepach, nie? Nie musiałem nic oddawać z jakiejś tam hurtowni, tylko wszystko poszło u siebie. I w tym roku chcemy samo zrobić. No 3 hektary, żeby wszystko sprzedać na bieżące potrzeby.
W ubiegłym roku wszystko sprzedaliśmy, bardzo dobrze się towar sprzedawał, Zapotrzebowanie było bardzo duże, dlatego nie ma żadnego stanu zapasu magazynowego, nic na magazynie nie zostało.